Pomachajmy w takim razie, że jesteśmy.
No właśnie. Pomachajcie, jesteśmy. Cześć kochani, witam Was serdecznie. Wczoraj odbyło się spotkanie, na które Was zapraszałam i chciałam bardzo serdecznie podziękować osobom, które dotarły, które specjalnie przyjechały, żeby się ze mną zobaczyć. Naprawdę dla mnie to jest no, wyjątkowe też było przeżycie. Bardzo Wam dziękuję za to. Było mi bardzo miło. Wiem, że termin może nie był taki bardzo dobrze dobrany, trafny, ponieważ jest środek wakacji, wielu z Was nie mogło, wiele osób mieszka za granicą albo wyjechało akurat na wakacje. Wiem, bo dostawałam od Was dużo wiadomości, dostałam od osób, które chciałyby przyjść, a nie mogły. Myślę, po tym szczególnie wczorajszym spotkaniu wiem, że jeszcze takie spotkania będą. Jak będę w Polsce, bardzo chętnie będę się z Wami spotykać i będę Was poznawać, bo naprawdę było przemiło. I dziękuję naprawdę z całego serca, dziękuję osobom, które wczoraj były. Każdemu, byliście cudowni, bardzo się cieszę, że Was poznałam. Dziękuję Małgosi, Bogusi, Beatce, Weronice, Kasi, Agnieszce, tak próbuję po kolei jak siedzieliście, Agnieszce, Mateuszowi, Marinie, Czesławowi i Anecie. Bardzo dziękuję, jesteście naprawdę cudownymi, wyjątkowymi ludźmi i jestem ogromnie wdzięczna, że mogłam Was poznać. Spotkaliśmy się na Forcie Bema w Warszawie, na Bemowie, w parku. Każdy miał kocyk, każdy coś przyniósł pysznego do jedzenia i była cudowna pogoda, więc tutaj nam szczęście dopisało i fantastycznie. Ja bardzo lubię pikniki, już mówiłam o tym pewnie wiele razy. Cudownie się je moim zdaniem na zewnątrz. I dzięki wielkie Bogusi za pyszny chleb, naprawdę wspaniały. Anecie za upieczenie placuszków z jabłkami i z kokosem. Fantastyczne, przepyszne. Mateuszowi, który w ogóle nas wszystkim nam dech zaparło w piersiach, jak zobaczyliśmy, co Mateusz przyrządził, to było naprawdę królewskie jadło, przepyszne, wspaniałe.
Taka ala zupa, potrawka taka.
Krem.
Nie, nie. To jest głównie cukinia tutaj jest.
Chętnie wszystkie się rzuciłyśmy na to jedzonko. Dziewczyny wszystkie, które przyniosły pyszne, świeże owoce, też z wielką przyjemnością. Marina, suszone jabłuszka, przepyszne. Naprawdę fantastycznie miło. Aha, jeszcze ja zrobiłam kulki orzechowe, takie na moim blogu były z orzechami laskowymi, z daktylami i cykorię nadziewaną pastą z awokado i suszonymi pomidorami, pieczarkami. Robiąc ten przepis na to spotkanie, sfilmowałam to, więc myślę, że za jakiś tydzień do dwóch może uda mi się wrzucić Wam ten przepis. Jeżeli będziecie mieć ochotę, bo ja uważam, że dosyć smaczne to było. Mi przynajmniej smakowało. Cudownie było się spotkać z osobami, które podobnie myślą, które się interesują podobnymi rzeczami, ponieważ nie tylko jedzenie. Jedzenie często łączy ich. Okazuje się, że osoby, które się interesują zdrowym odżywianiem, mają też inne wspólne zainteresowania. Powiem Wam, że cudownie jest się wymienić doświadczeniami, na przykład książkami, które się czytało, informacjami. Każdy z nas może na takim spotkaniu wnieść coś ciekawego Dla innych. Możemy się dowiedzieć od każdego. Każdy ma coś, czym może się podzielić z innymi. I to jest naprawdę fantastyczne. Także taka wymiana, nie wiem, myśli, doświadczeń jest bardzo wartościowa i dlatego takie spotkania moim zdaniem mają sens i to właśnie wczorajszy dzień mnie jeszcze bardziej w tym utwierdził. Bardzo się z tego cieszę. Dziękuję Wam naprawdę jeszcze raz z całego serca za to, że przyjechaliście. Jestem wdzięczna za to, że Was poznałam i bardzo się z tego cieszę. Mam nadzieję, że będziemy w kontakcie, że będziecie komentować pod moimi filmami i niekoniecznie tylko miło, ale rzeczowo i konkretnie to, co naprawdę myślicie, tak jak rozmawialiśmy wczoraj zresztą <laughs> na ten temat. Trzymajcie się dzisiaj, Was ściskam Was serdecznie, bardzo mocno przytulam, życzę Wam pięknego, miłego, cudownego dnia. No i zapraszam do oglądania filmików i przepisów i komentujcie. Trzymajcie się, cześć, pa pa. Nie, teraz filmuję chwilę.
To pomachajmy w takim razie, że jesteśmy.
No właśnie. Pomachajcie, jesteśmy. Wszystkich widzę, wszystkich. Super, i nasze jedzenie w środku. Tak? Tak.